Rozpoczynamy mecz, na który oczekiwałem najbardziej w tych playoffach póki co. Shin oczywiście na czerwono, dawniej miał ksywę Ragnarok. Zawodnik oczywiście z Korei Południowej. No i zawodnik drużyny Gaimin Gladiators. Aktualnie ma dwadzieścia osiem lat. Z drugiej strony oczywiście na niebiesko Piotr Walukiewicz, polski Terran. Aktualnie ma lat dwadzieścia sześć. No i nie ma drużyny. Ale jak ktoś ma drużynę, chce mieć Spirita, to śmiało. Można pi- Co? <laughs> Można pisać. Aha. My tu gadu gadu, a Koreańczyk już stosuje podstęp. Proxy hacza. Nie wybacza. Ani jednego błędu nie wybaczy mu ta haczerka, no. Trzeba, trzeba mimo wszystko dobrze jakoś odpowiedzieć. Mam nadzieję, że ma, ma dobrą reakcję na to zagranie, ale no tak od razu, króciutko go Shin chce trzymać. Dawno, dawno temu Bly grał na Spirita takie coś prawie co grę i nawet nie tak rzadko wygrywał. Potem Spirit się nauczył na to grać i mam nadzieję, że dalej te doświadczenie z gier z Blyem jest. Let's go. <laughs> Spirit się pewnie zdziwił trochę. No jak wyciąga S C V. A, S C V-kami chce te hacze rozwalać i Marine też będzie. Ciekawe, czy bunkier postawi. Czy jednak nie bardzo. Aha, Command Center po prostu obok, tak jakby cię Protoss blokował jakąś probą czy pylonem, to... Czyli tak, cztery, nie, pięć S C V atakuje haczerkę, Marine dołącza. Budowa trwa. Natychmiast kolejkuje królową Shin. Zwróćcie uwagę, że tutaj też zagrał swoją haczę, jest też spawning pool. No i trochę lingów. Ciekawe, czy tutaj też z tych larw zrobi zerglingi. O właśnie, ale zobaczcie, że poczekał na dwie larwy, żeby jednocześnie wyskoczyły cztery zerglingi, a nie tylko dwa. Tu nie ma przypadków. Idę na śniadanie przeprosić się z naleśnikiem. <laughs> Powodzonka. Doskonale, walczymy, walczymy. No, mariny lepiej, żeby nie padały. Niestety jeden się przekręcił, królowa dołącza, ale ona też zostanie w sumie okrążona. Minus z budowy królowej jest taki, że nie masz kontroli nad tym, gdzie ona wyskoczy. I oho, oho, ho. Aha. No nie no. Nie no, co jest? <laughs> Ludzie. S C V nam biją. Nie no, co jest w ogóle? Co się dzieje? Czemu, czemu Spirit na to przegrywa? Chyba przegrywa, nie? Chociaż królową z niej... No. Pewna niepewność cały czas u mnie jest, bo ja nie mam pojęcia. No wygląda słabo to dla Spirita. Ale bazę ukończył. To, to jest ważne. <laughs> Ewakuacja, S C V-ka na pokładzie. Zerglingi anulowane. <clears throat> Tak, jest dziwnie. Ale dał radę, chyba. I cwaniak Shin jeszcze w dodatku zrobił drugą królową i ona stawia kryptomory.
siedemnaście S C V do dwudziestu pięciu dron, tylko najgorsze jest to, że prędko nie postawi swojej ekspansji Spirit, jeszcze jak te kryptomory dobrze porozsiewa Shin, czyli gdzieś tutaj prawdopodobnie kolejny, no i ten, ten nawet tu, nie, chociaż tu jest kryptomor, nie, ten może iść do bazy Zerga, a ten, no, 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 tak jak pan, pan Shin pokazał właśnie. Dokładnie tak sobie to wyobrażałem też. Bo chodzi o to, żeby Terran musiał zużyć więcej niż jednego skana na wyczyszczenie biomasy i im bardziej się rozstawi te kryptomory, tym większa na to szansa, że będzie błąd. A ten kryptomor może robić autostradę właśnie do bazy zergowej. No jest bardzo, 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 bardzo źle. Nawet nie, nie wierzę, że Spirit tę mapę wyciągnie, ale może, może tak będzie. Oho. Skan poleciał i teraz pytanie, czy wszystkie kryptomory zostaną zniszczone w porę? Zostały zniszczone. Okej. No tyle dobrego. Nie popełnił błędu Spirit. Ragnarok na niego czyhał. Biomasa znika. To ciekawe otwarcie było. Ale jest jako tako. To myślę, że w tym buildzie warto w ciemno na kilka sekund wysłać na dół S C V budującą koszary, żeby sprawdziła, czy nie ma proxy haczy. Znaczy, no, kosztem budowy ko koszarów to raczej nie. To prędzej, prędzej, prędzej jakaś kolejna S C V wychodząca może z Command Centera, ale... Albo po prostu wysyłamy jakiego... Chociaż... Nie no, ciężko, no właśnie. <laughs> Ciężko tak to łatwo byłoby sprawdzić. Musiałbym jeszcze raz zobaczyć moment stawiania tej haczy. Ale no raczej, raczej... No nie robią tego teranie, bo to by... Za... No opóźniasz sobie koszary niepotrzebnie. No, w każdej grze jakbyś tak robił, nie? No to słabo. Więc jakaś inna S C V raczej musiałaby to robić, ale mało kto wysyła taką wczesną S C V. Ale to się zdarza, bo często chcemy wysłać S C V, która blokuje trzecią bazę przeciwnika, a Reaper blokuje inną lokalizację dla trzeciej bazy, czyli tutaj by blokował S C V-ką, a tutaj załóżmy Reaperem i to jest spoko, nie? I wtedy, jeżeli, jeżeli po prostu wysłałby zwiat Spirit, S C V robiąca zwiat, to, to, to tak. Tylko że to musiała być taka wcześniejsza, bo normalnie to się wysyła po koszarach, więc kurczę, dobre to zagranie Zerga, nie? No bo dobry terran raczej nigdy tego tak wcześniej nie wykryje i nie skontruje jakoś. Mocna rzecz. Niebezpiecznie, dużo karakanów. Przewaga Shina jest cały czas. W końcu czyści biomasę na przedpolu swojej bazy Spirit. A Banshee, więc na szczęście nie powinien być podatny na wczesne ataki, chociaż też e, widzimy, że Shin robi szybkość do Overlordów i no, z tego może wynikać przykry atak Shina. O właśnie, a propos, już królowe lecą.
Już przyspieszony Overlord. No, jak to Spirit obroni, to cud. Mimo że ma dwa raks, że, że ma dwa bunkry, to, to nadal widzę trochę małe szanse naszego zawodnika. Są też heliony przygotowane do kontrataku. Banshee ma pomagać, ale nie bardzo będzie jak. Jest też Overseer, więc niewidzialność na Banshee nic by nie zmieniła, ale i takiej nie opracował Spirit. No i wchodzimy, wchodzimy. A wydobycie zerga. Kurczę, dobra ta barykada, no. Jednak, jednak chyba dał radę. Rozpracował to na razie Polak. jedenaście dron zniszczył już, wow. No rewelacyjna ta kontra. Kurczę, Shin jak się skruszył, od razu wycofał tym, to, to czym miał atakować. A w zasadzie to było najlepsze, co mógł Spirit zrobić w danym momencie, no. Lepiej się nie dało tego rozegrać. Nie powiem, że Spirit ma przewagę, ale nieźle to wygląda. Nie będę go zaklinać. O, ta Banshee padła? Serio? No to dziwna kontrola. Trochę dziwna rozgrywka. Spirit <laughs> jeszcze ma oplutą fabrykę. Przez chwilę Siege Tanka nie zakolejkuje, ale może dzięki temu się skupi na innych rzeczach przez chwileczkę. Shin myśli o zrzuceniu biomasy, po to właśnie jest ten Overlord, żeby no po pierwsze przetransportować królowę, po drugie zrzucić biomasę i na tej zrzuconej biomasie królowa może postawić Creep Tumora. I o to mu się właśnie rozchodzi. Jest potencjał, żeby tę mapę jeszcze na pewno wygrać. Spirit powolutku, ostrożnie bardzo to rozgrywa. A tutaj mamy znowu Creep Tumory, no. <laughs> Trzecią bazę bardzo chce opóźnić. Trochę jakbyśmy widzieli Serrala w robocie, on też zawsze lubił, jak nie Overlordem, to zakopaną jednostką blokować bazę. No bardziej, bardziej creep, creepem oczywiście. Ten Overlord zrzuca biomasę i orbital nie może wylądować, tak jak widać na załączonym obrazku. Czasami to był Overlord plus zakopany Zergling i najlepiej jeszcze Creep Tumor, nie? Ale, ale wtedy skan wystarczał i na Linga, i na Creep Tumora. A niestety trochę ciężki ten start. Przed chwilą jeszcze wydawało mi się, że Spirit ma przewagę, teraz już tak w najlepszym wypadku jest tak trochę remisowo. A tu jeszcze możemy popatrzeć, jak Spirit kontratakuje.
Spirit chyba postanowił, że musi teraz zadać obrażenia i najlepiej wygrać jeszcze. No ma spore argumenty, dużo marinów, tanki są. Może jeszcze ewentualnie mogłoby być kilka maruderów, skoro pewnie i tak ma te chleba na jednych raksach. Chyba że już to wszystko pozamieniał. Osiem raksów w tym momencie oczywiście ma Spirit, już trzy bazy to można taką masę robić. Fajnie to wygląda, no ale Bane'y. One są wielkim niebezpieczeństwem dla Polaka, dlatego w razie czego zaczyna uciekać momentami. Lewo, prawo, tak chwilami ucieka. No i działamy, działamy. Bardzo dużo Bane'ów niestety na Mariny Spirita poszło. No i ten Siege Tank stracony. Ajajaj. No dobra, dobrze to zagra w Ragnarok, no. Jednak mu wyszło. Chociaż początek taki miał dziki. I lecimy. W dolnym lewym rogu Spirit na czerwono, Shin oczywiście na niebiesko. Jesteśmy na mapie Leylines. Miejmy nadzieję, że trochę bardziej ułożona będzie ta mapa, bo w takiej pewnie Spirit się trochę lepiej odnajduje. No ale brawo dla Shina za tę brawurę. Mało jaki Zerg robi takie rzeczy aktualnie.
No tak, tak sobie wyobrażałem sobie początek tej mapy pierwszej dla Spirita, że po prostu zajmie ekspansję, że wszystko będzie tak no, normalnie. On też tak pewnie myślał, że będzie. Do czasu aż nie zobaczył haczerki w naturalu. Tak, miało być nieco inaczej. Wjeżdżamy Reaperem na wrogie tereny. Szybka roszada i podwójne Heliony zaraz będą grane przez Spirita. Momencik, bo tutaj harasują, chociaż nie, dobra, może lepiej nie. No tak jak widać, Spirit ma tym razem zupełnie poukładaną rozgrywkę, tak jakbym chciał pewnie na poprzedniej mapie to zrobić. Ragnarok tak samo. No trochę jest otwarcie Shina oczywiście inne, bo nie zajął asymilatora, czy tam ekstraktora w pierwszej bazie. Ale generalnie taka pełna ekonomia od samego początku z obu stron. Spirit ma kilka helionów, może nimi zaryzykować wjazd.
Się nic nie wydarzyło, co nie? No dokładnie, tylko jeden overlord. Tak patrzę, patrzę i na razie nic, na razie spokój. Baneling Nest zagrany przez Shina. Tutaj oczywiście jeden jeden zagrany, haczerka się powoli będzie kończyć, ale nawalił kryptomorów. No ale w sumie jak królowe nie musiały zużywać transfuzji na leczenie, nie szła energia, no to można sobie kryptomorów naspamować i w sumie trochę szybciej ta biomasa idzie przez mapę. A jest pierwsze uderzenie. A znam je dość dobrze, bo to jest timing, którego Spirit wielokrotnie używał w swojej karierze. Sam się też go trochę uczyłem. No i sześć dwadzieścia, sześć dwadzieścia pięć będzie już w bazie przeciwnika około. Także bardzo ładny timing, no ale zauważmy, że Heliony biorą udział właśnie w ofensywie, a nie w defensywie, jak to robi wielu zawodników i to może się zemścić, to może się skończyć fatalnie, no chyba że Spirit zwycięży. Już się wpycha i to tym, tym chętniej, im więcej widzi zerglingów po swojej stronie mapy. Świetne salwy na te Bane'y z tyłu morfujące się. Dobrze, Spirit. Twardo, twardo, ale jednak trochę się lękam. Bane'ów jest jeszcze kilka. Najgorsze te twoi twarde królowe. Ajajajajajajaj. No właśnie. I się obronił. Kurczę, pewnie liczył na zwycięstwo Spirit tym atakiem, ale nie wyszło, no. I nie dość, że Shin się obronił, to nie stracił żadnych dronek. I jeszcze ta kontra. Druzgocąco mocna. No niestety, nie, źle jest, bardzo źle jest. Shin tracił tylko jednostki, które służyły do właśnie ataku, do walki, do, do wymian. A Polak utracił też niemałą część ekonomii. Ciężko, ciężko.
Co teraz z tym fantem właśnie ma zrobić Spirit? No chyba pozostała mu kampa. Mapa jest duża, ale niestety dużo dojść. No a Shin, jestem prawie pewien, że pójdzie w ultraliski, bo już robi też dalsze ulepszenia do jednostek lądowych i właśnie ultrale to jest taki najprostszy sposób, żeby wykorzystać trochę i tę mapę i przede wszystkim własną przewagę. osiemdziesiąt cztery do nawet dziewięćdziesięciu paru dron możliwe, że zrobi Shin. Taka potężna ekonomia i potem fale ultralisków, jedno za drugą z oczywiście lingami, bane'ami, może vipery. Może infestory, ale infestorów chyba tak bardzo nie potrzebuję. No dużego pusha zrobił Polak. Jestem pod wrażeniem, on chyba chce się wyrobić jeszcze przed ultraliskami. Na razie jest nawet na dobrej, prostej drodze do tego celu. Nie wiem, czy Liberatory to jest świetna jednostka właśnie na lingi Bane, ale lepiej, żeby były te Liberatory, niż żeby ich nie było. Fajny pomysł ma Spirit, ryzykant. A i zobaczcie, że Shin trochę Poczuł respekt, bo wycofał się z bazy na dwunastej. Raczej nie będzie chciał jej bronić, ale zawsze jest możliwa i kontra, i jakaś ciekawa flanka, może przechwycenie posiłków. Mam nadzieję, że będzie jakaś obrona Spirita. No dobra, jest reakcja i to natychmiastowa. Trzeci siege, no świetnie ta defensywa wygląda, aż jestem pod wrażeniem, jak szybko, jak sprawnie to wszystko powstało. Główny atak Spirita oczywiście też idzie naprzód. Trzeba progresować. No ale teraz Vipery, oślepienia, może jakieś wyciągnięcia. Nie, skupił się na oślepieniach bardziej Shin. Dobrze, Spirit mikrujemy, niestety biomasa dalej tutaj jest, więc na Bane'y to nie jest łatwa kontrola. O Boże, no zeżarł atak Polaka Shin. Bez większych problemów, jeszcze jakieś dziki robi. Zastanawia się Spirit, czy może zaatakować liberatorami te lokalizacje, ale są spory. No to jest fajny pomysł, nie? Żeby <laughs> Vipera liberatorami zniszczyć. Spirit chyba chce wyprowadzić kolejny atak, ale no on ma mniej, ma dużo mniej. W zasadzie nawet jakby bardzo chciał, to nic tu nie osiągnie. Zerglingi po prostu pobiegną dalej w kierunku zwycięstwa. No i choćbyśmy bardzo, bardzo chcieli, to nic z tej gry już nie będzie. Za dużą przewagę ma Shin. G G. I lecimy w górnym prawym rogu Shin. Shin oczywiście na niebiesko. No idzie mu potężnie. <clears throat> Tak jest, my to wszyscy zakłopotani losem Spirita. Bo na razie po prostu idzie opornie. W najlepszym razie idzie słabo.
Nie no, chyba mądre otwarcie zrobił Spirit, bo się zastanawiam, czy mógł zrobić jeszcze po Supply Depocie Command Center, tylko że no przy stanie dwa zero to, to takie byłoby trochę duże ryzyko, znając tę brawurę Shina i proxy hatchem, albo jakieś innego rodzaju ataki. Aż mi się przypomniał wczorajszy build Rogue'a w meczu z Bianem to było, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Pamiętam, że Rogue zrobił taki build order, gdzie na samym początku praktycznie budujemy ekstraktor, spawning pool, gramy bardzo wcześnie prędkość do zerglingów. No i potem zerglingi wbiegają do bazy Terrana, no tak mniej więcej druga minuta czterdziesta sekunda około. I jeżeli Terran nie zrobi zwiadu i zrobi to otwarcie z właśnie bardzo szybką ekspansją po supply depocie, to w zasadzie z automatu się przegrywa. Są różne otwarcia, które by pokarały takiego zachłannego Spirita. On czasami to gra, ale no raczej nie w sytuacji, jak przegrywa dwa zero na kogoś, kto jest takim trochę wariatem i może sobie na to, na takie ryzyko jak najbardziej Shin pozwolić. Wszystko może zrobić Shin na tej mapie, no. Jakiegoś Nedusa, szybkie mutale, lurkery, absolutnie wszystko. No i na tym polega niebezpieczeństwo też pozycji Spirita. Musi zagrać w zasadzie idealnie, cały czas też sprawdzać, co robi rywal. Tak, ja nie, ja nie mam smutnego wyrazu twarzy, ja mam polski uśmiech. O co chodzi? No i czegoś takiego trochę się też bałem. Dwa ekstraktory posiada Shin w dość wczesnym momencie i to nie jest przypadek. Teraz robi lekką nadwyżkę z Overlordów, oczywiście też celowo wszystko. No i za moment będzie uderzenie karakanów i to takie mocne, takie nie za słabe.
Piękne podniesienie tego Marudera w wykonaniu Polaka. Dzięki temu Maruder jeszcze żyje. Taki zmasowany Hellbat Maruder push, no ale na jego wielkie nieszczęście Shin akurat zrobił ślepą kontrę i co to dużo opowiadać, no było źle, było fatalnie, jest jeszcze gorzej. <laughs> Jeszcze gorzej niż na tej poprzedniej mapie, nie? No nic, trochę pech w tym meczu, trochę Shin lepszy, trochę dziwne scenariusze. No i nie poszło, nie poszło, nie poszło, no pechowo, pechowo. Ale, ale no też trzeba przyznać Shinowi, że zagrał lepiej na pewno. Ale dziwne scenariusze tutaj musiał Spirit przeżywać. No ale przynajmniej w tych playoffach był. A Rogue Classic nie byli w stanie z jego grupy właśnie awansować. G G.